Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony hashtag Dawidson, a w dzisiejszym odcinku trochę sobie z wami porozmawiam. Poruszymy temat ogólnie o specjalu, który się niedługo szykuje. No i o filmach, o nowej serii, którą planuję. No i e, ogólnie. Na samym początku chciałbym wam podziękować za to, jak wam się przyjmują moje filmiki. Mój pierwszy film przyjął wam się naprawdę, ale to naprawdę dobrze, bo jest przy nim, jak sprawdzałem, osiemdziesiąt wyświetleń. Chyba że już jest więcej, ale jest na dobrą chwilę, jak ja patrzyłem, osiemdziesiąt wyświetleń, więc bardzo wam dziękuję. Ogólnie dziękuję wam z, za wszystkie filmy, że tak wam się przyjęły. Też z Arkadiuszem Milikiem przysłałem go dwa dni temu, o ile się nie mylę, bo przez jeden dzień nie nagrywałem, to wczoraj. No i już ma ponad trzydzieści wyświetleń. Dla mnie to jest naprawdę duża liczba, bo zacząłem dopiero swoją przygodę z YouTube'em. Dla innych to to jest pewnie, no tak jak marna bułka ze śmietnika, ale no dla mnie to naprawdę wiele znaczy i mam nadzieję, że moje filmiki wam się podobają, więc jeszcze raz bardzo dziękuję z całego serca. Dobra, teraz przejdźmy do drugiej rzeczy, czyli specjal. O jaki specjal chodzi? Czy to na jakieś, czy to na jakąś ilość subów? Nie. To jest po prostu specjal. Nie wykonuję go sam, e, który się pojawi, nie wiem dokładnie za ile, ile to mi jeszcze zajmie. W sumie nam, bo robię to z jednym takim typkiem MIŁ C, więc zapraszam na jego kanał, jeżeli ktoś lubi Need for Speeda. Ale dobra. No, temat był o specjalu. On się pojawi za tydzień lub za kilka dni, ale najbardziej za kilka tygodni, bo jeszcze wszystko tam przyszykować. Nie będę wam zdradzał, co to, dowiecie się w swoim czasie. No i po prostu, jeżeli wam się to spodoba, to będę to robił. No bo ja lubię to robić. To, co będzie na tym specjalu, to będzie jedna z moich pasji. No dobra, teraz przejdźmy do, do serii. O jaką serię mi chodzi? E, po prostu w dzisiejszym odcinku dam wam trzy propozycje. To będzie... To, to będzie... Przepraszam was, ale był jakiś dziwny odgłos. Myślałem, że nagranie mi się wyłączyło. Ale dobra, dam wam trzy propozycje. E, pierwsza to, żebym nagrał Minecrafta. Druga to, żebym nagrał Akinatora. A trzecia to, żebym nagrał no takiego drafta na telefon. Taka jest aplikacja, więc od jeden do trzech mówcie. Oczywiście będą inne propozycje też, ale też będę sam czasem wybierał gry. Może to z MIŁ C nagram y, jakieś gierki, no ale dobra.
No i to tak naprawdę tyle. Zostawcie łapkę w górę. No, no fajnie by było, gdybyście zostawili suba też, żebyście zostawili, bo jak będzie więcej łapek w górę i subów, to będę wiedział, że mam to robić. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za tyle wyświetleń. No i do zobaczenia. A, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden temat. Y, Jutro najprawdopodobniej nie będzie filmiku. Jutro nie będzie filmiku, bo e, właśnie jadę e, do, do MIŁ C i będziemy robić tam właśnie e, te rzeczy na ten specjal, więc jutro nie będzie, ale poczekajcie, jutro jest wtorek, no to w środę się najprawdopodobniej pojawi filmik. No dobra, no to to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.